A co gdyby zrobić władcę, który będzie miał odblokowane wszystkie perki? Jak będzie wyglądać gra nim? W tym odcinku się przekonamy. Jeżeli chodzi, moi drodzy, o grę, to żeby sobie odblokować jakiekolwiek perki w drzewku, musimy mieć wybrany priorytet stylu życia. Więc najpierw pójdziemy sobie skupieni na strategii i odblokowałem sobie wszystkie drzewka z tej kategorii, a za 5 lat, czyli w 71, przejdziemy sobie na kolejne, na przykład zarządzanie i tutaj też odblokujemy swoje wszystkie perki i tak co 5 lat będziemy odblokowywać sobie wszystkie drzewka po kolei. Grę rozpoczynam jako wasal króla Anglii i zobaczymy, jak się tutaj potoczą losy naszego władcy. Już ma cechę oczywiście strateg, nadzorca i szlachetność. Wszystkie punkty tutaj ma w podstawie 5 i też nie ma żadnych cech charakteru. Zobaczymy, ile będzie miał punktów przy odblokowaniu wszystkich perków. Weźmy sobie jakąś żonę pod sojusz, tutaj nie wiem, no zwali, całkiem dobry pomysł. O, z tego co widzę, to mamy tutaj możliwość rekrutacji wikingów. Albo jesteśmy kultury duńskiej, okej, bo ja po prostu kliknąłem sobie na to miejsce. Co prawda kultura jest tu inna, ale my mamy duńską, to spoko całkiem. Z tego co widzę tutaj nasz senior ma pierwszy poziom władzy, więc możemy w razie czego wypowiadać wojnę sąsiadom. To bardzo dobrze. No to widzę, że jeszcze jakaś wojna trwa w Anglii. Król Anglii broni się przed inwazją z Norwegii. No ciekawe, jak tu się te losy potoczą. O, i udało nam się tutaj zrobić roszczenia do Kornwalii. Czekamy, aż zejdzie nam zadłużenie i będziemy mogli tutaj się wybrać na kolegę. Dobra, wypowiedzmy wojnę o roszczenia. Trochę prestiżu musimy zapłacić. Wystawiam armię i lecę tu na niego. On ma jakąś armię 180 ludzi. Malutko. No tutaj elegancko. O, nawet nie muszę zajmować prowincji, złapaliśmy gościa. A tutaj widzę nasze przyszłe ofiary, bo widzę, że tutaj te księstwa są takie mega rozwalone. Już minęło 5 lat, nawet troszeczkę przegapiłem czas, kilka miesięcy, ale co tam. I teraz się zastanawiam, w jakie drzewko iść, bo z jednej strony nauka dałaby nam możliwość wykupywania roszczeń do różnych księstw za punkty wiary, ale z drugiej strony przydałoby nam się pieniądze, więc skupmy się na bogactwie. I teraz doszły nam cechy jak zachłanny, architekt i administrator. W zarządzaniu już mamy 17 punktów i tutaj dzięki perkom i różnym rzeczom tutaj mamy możliwość mieć pod sobą jeszcze 3 prowincje. A wam, moi drodzy, przypomnę, że jeżeli chcecie więcej CK3 na kanale, to zostawcie łapkę w górę, powiedzmy 300 łapek i wlatuje kolejny film. Nie zapomnijcie zostawić suba, tutaj macie wspierających i zapraszam na Discorda, link w opisie. Więc poprosimy tutaj naszego biskupa, żeby robił roszczenie do następnej ziemi. No i też tutaj przyda nam się złoto, żebyśmy się stali w końcu tutaj księciem, a nie jakimś tam zwykłym hrabią. O, widzę, że tutaj Anglia obroniła się, moi drodzy, przed atakiem Norwegów, ale tutaj widzę, że... O, ranny król. Ciekawe, czy długo pożyje. Możemy mu złożyć hołd. Może będzie lubiał i w razie czego nie zabierze nam ziemi czy coś. Niech żyje król. Na razie. No, jeszcze zapraszają nas tutaj do rady. Czemu nie? Jako kto? Jako marszałek. No to jako marszałek mamy fajne bonusy. Więcej waleczności. Koszt armii mniejszy i wielkość poborowych większych. O, otrzymaliśmy tutaj roszczenia. Bardzo dobrze. Biskup, rób tutaj kolejne. Bo teraz tych domen trochę możemy mieć pod sobą. Ale gościu tu ma sojusze. Francją! Ja nie mogę. No to Lipton. To musimy poczekać, nie wiem. Aż się przewróci albo coś, on ma dopiero 18 lat, kurde. <laughs> Chyba następne drzewko to będzie intryga.
Ale jeszcze zobaczymy. O, mamy odpowiednią ilość pieniędzy, możemy stać się księciem. Udaje nam się. Jesteśmy dworskim architektem też i dostajemy prestiż. To nieźle. Dobra, ale tutaj będziemy mieli roszczenia. I tu już taki gościu nie jest mocny. Możemy sobie podbić. Mimo że tam będzie miał jakiegoś sojusznika, to nie powinno być to problemu. Idziemy od razu na niego. Siema, siema, witam, witam. Wikingowie z tej strony. No, tacy trochę brytyjscy. Dobra, szybko coś poszło, nie wiem. Strasznie szybko ich łapię. Nie wiem, czy to przez to drzewko? No, ale niech będzie. Nie będę narzekał. No to nic, spróbujmy tutaj zdobyć coś roszczenia. Co to jest? Gościu 800 ludzi ma i bez żadnych sojuszników. To mi się podoba. Możemy mieć przydomek. Możemy sobie wybrać. Elegancki, życzliwy, szczodry. Niech będzie elegancki. Elegancki chłopak. I kolejne roszczenia. Dawaj. Wypowiedzmy mu wojnę. A co on niby ma taką mocną armię? Jeźdźcy i pikinierzy. No zobaczymy, ale mam... O, dobra, dobra, dobra. Chcesz sobie stamtąd iść? To gdzie ty chcesz iść? Tu? Co wiesz, że pójdziemy tam? O. No nie wiem, spróbujmy. Mam dwa razy większą przewagę liczebną. No, tak idzie, idzie, powoli. 37 on ma w dowodzeniu, ale kozak. No dobra. Dobra, trzeba zniszczyć mu armię już tak do końca. Idę za nim po prostu. Bo też moja armia jest szybsza dzięki perkom. Dawaj, dawaj, będę ci bił. Muszę go całkowicie unicestwić. No i piękna sprawa. Dobra, kolejna bitwa. No już ma po 200 ludzi. Dobra, chyba już możemy coś tam przejmować. I okej, już mamy 7 na 7 domen, czyli maksymalną ilość. I z tego co widzę, możemy odblokować sobie kolejne drzewko. Teraz pytanie, jakie? A może pójdę w tą naukę? Zobaczymy. No i doszły nam nowe cechy. Jedność z ciałem, erudyta i teolog. Jeszcze jedna domena nam tu doszła. A, bo mamy nauka przy pracy, jeden punkt i akurat to wychodzi tak, że jedną domenę jeszcze możemy mieć pod sobą. To idealnie, mam tu jeszcze jednego kolegę do podbicia i będziemy mogli starać się tutaj o cały tytuł Wessex, czyli dwa księstwa pod sobą. I może ten gościu tutaj zostanie naszym wasalem. Są roszczenia i lecę od razu z atakiem. Siema, siema, ty, już mamy 2,5 tysiąca wojska, nice. O, i szybko złapaliśmy gościa i nara. Teraz 250 golda i będziemy mieli tytuł Wessex. Pokonać króla Anglii, żeby się wyrwać spod jego panowania, będzie bardzo ciężkie, bo ma 10 tysięcy wojska. Ale on już jest niedołężny, ranny. Nie wiadomo, ile jeszcze pożyje. A przy śmierci władcy zawsze tutaj dochodzi do rozłamów. O i właśnie, jest nowy senior, który jest alkoholikiem. No nieźle. Ale dalej ma sojusze i ma 5000. Zaproszenie do rady jako zarządca. Nawet spoko, bo zarządca też ma fajne bonusy. Podatek, podatki z domen, koszt znoszenia budowli. Ty, co tu się stanęło? O nie, ten gość, co miał być naszym wasalem, <laughs> on ma teraz tutaj tereny. Kurde, no niedobrze, no szkoda. Myślałem, że uda się. Nie zdążyliśmy utworzyć tutaj terenów. No teraz co prawda mam roszczenia do tego terenu, ale chłop dosyć mocny. Ile ma wojska? Mniej ma ode mnie. No dobra, ale i tak nam nie zależy jakoś specjalnie, żeby go wykopać stąd. Jak już ma tu ziemię, niech sobie siedzi. No i teraz potrzebujemy ciągle roszczeń. No dobra. Dobra, teraz potrzebujemy punktów religijności, więc zaraz jak pozbieram trochę pieniędzy, zacznę jeździć na pielgrzymki I wykupywać po prostu roszczenia. Bo możemy już kupować roszczenia, ale jeszcze punktów religijności właśnie bardzo brakuje. O, za 140 golda już możemy nawet i to jest dosyć blisko, więc jedziemy. No i dobra, mamy trochę punktów religijności i moglibyśmy na przykład, kurde, co to jest, Bawaria? I tutaj jeszcze ma sojusznika, a ten gościu tutaj? O, ten gościu tutaj nie ma za bardzo sojuszników, więc możemy tutaj sobie kupić roszczenia do jego księstwa, wypowiedzieć mu wojnę. Już tutaj zmierzam na jego tereny. To jest z jednej strony fajnie, bo jako taki wasal możemy sobie tak dowoli podbijać, a ciągle jesteśmy pod parasolem króla Anglii. Jakby ktoś chciał nas zaatakować, ten sobie gdzieś idzie. My jeszcze mamy minus za desant, to na pewno nie chcemy się bić. Dobra, chodźmy się z nimi bić, bo z tego co widzę powinniśmy wygrać. O, nie uciekniesz mi, nie ma takiej opcji. Siema, siema, witam, witam. Wikingowie tu wlatują, waryscy weterani. No i pokonani. Idź sobie stąd i co gdzieś na stolicę. Czy on będzie chciał odbijać to? Raczej tak. Dobra, idę go po prostu, będę go klepał, aż zniknie armia, wtedy będzie najłatwiej, najlepiej. Nie ma uciekania. Mamy go ponownie. I znowu elegancko go pokonuję, trochę sobie może zregeneruję siły. Teraz go powinniśmy tak chapnąć. Nie uciekaj. Dobrze, bijemy go. I to samego księcia, może go złapiemy. Nie, niestety nie. Dobra, przejmujemy stolicę, bo musimy coś przejąć, żeby wygrać. Kurde, ten już ma machiny oblężnicze, muszę tutaj reagować. To zaraz odbiję. Nie ma takiego bicia. Uciekaj mi stąd. No i proszę bardzo, wojna wygrana. O, i on się stał jakby moim wasalem, no dobra. O, możemy prosić papieża już o hajs, dawaj, 500 golda, dużo. I możemy mieć roszczenia tutaj, w razie czego, do tytułu Królestwa Anglii. Ty, nie głupie. Daj mi to papież. I kolejne drzewko możemy odblokować. Teraz pójdę w dyplomację, a intrygi sobie zostawimy na sam koniec. Przydałby mi się tu oczywiście prestiż. I kolejne cechy do dostawy to dyplomata, August i patriarcha. I możemy kogoś zwasalizować nawet. Ty, ten gościu na niskich zobowiązaniach się zgodzi na wasalizację. Bardzo dobrze, zapraszam serdecznie. Skoro chce, to co ja mu będę bronił. Równie dobrze możemy sobie kupić tutaj do tych dwóch miejsc roszczenia. Więc mogę tutaj wysłać normalnie szybko armię. Siema, siema, witam, witam. Bijemy typa. Kontrujemy jeszcze. Coś tu jeszcze próbuję, ale raczej mu nie wyjdzie. I bardzo fajnie, miało sympatycznie. Z racji tego, że ten gościu się tu zgodził być naszym wasalem, to proszę bardzo, tutaj jeszcze dostanie sobie jakieś tam ziemię. A tego gościa widziałem, że z drzewka dyplomacji możemy zrobić taki jak książęcy podbój. Czyli temu też możemy wypowiedzieć sobie wojnę na szybko. Nawet nie masz co uciekać i bardzo dobrze, stój w miejscu. On ma jakiegoś sojusznika, Szampania. O kurde, z Francji. Ale raczej to przejmę, nim tutaj gościu to płynie. No i chyba tak będzie, bo gościu wypłynął, ale się tak trochę zdecydować nie może, co chce robić. No i przejmuje i koniec. No dobra, no to niezła szampania. Dobry sojusznik, przyszedł, popatrzył. O, tutaj ten gościu, co ma bardzo dużo księstw. On jest za tutaj frakcją dezintegracyjną. W sumie możemy dołączyć. Dobra, moi drodzy, próbujemy. Wysujmy żądania, że chcemy zniszczyć państwo naszego seniora. A więc wojna. Jeszcze nie wie, że mamy tutaj 700 ciężkich tych wikingów. On gdzieś tu idzie na północ do tego naszego ziomka, który też w tym bierze udział. No dobra, możemy na razie takie małe hrabstwa gdzieś tutaj pozdobywamy.
O, sobie tam przejmuje, no dobra, dobra. Ale w sumie właśnie w walce, czy my go pokonamy? On ma trochę zbrojnych i tak dalej. A ty, pokazujesz, że powinniśmy wygrać. Jeszcze pozycja obronna, no tak, bo on to przejmuje. Leć tam szybko. Tylko szybko zanim przejmie. Dobra, to dawaj tutaj obrona na mokradłach, to już jest lipa. No to już na tych innych terenach już jest taka lipa, jeżeli nie jesteśmy w pozycji obronnej. O, gościu gdzieś wpłynie w morze, to mi się podoba. Gdzie ty będziesz chciał iść, no? Dobra, gdzieś tutaj, nie, jednak zawraca. Skubaniec chce mnie tutaj wyrolować. A, tu gdzieś płynie, no dobra. Dobra, i czy ja go tam złapię? Tak, złapię go. Dawaj, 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 szybko, szybko, szybko. Dobrze, bijemy się. Zobaczmy, mamy pozycję obronną. Skubaniec z nami wygrywa, ale też ponosi bardzo duże straty. Dobra, ja mam pieniądze. Ten nasz radny niech się zajmie tutaj właśnie ten, nie zwiększaniem kontroli, tylko zwiększaniem liczby poborowych. Dobra, przegraliśmy, trudno się mówi, ale to dopiero początek. O, już mamy przewagę liczebną. On się wycofuje. Dobrze, dobrze, na moich terenach już nie będzie miał tak łatwo. Dobra, dawaj, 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 złapiemy go tu. Złapiemy go. No nie uciekaj mi, no. Może ten też jest jakiś taki szybki. No nie uciekaj mi stąd. Nie no, po prostu jest jakaś taka. Dobra, dobra. No, masakra. O, stąd mi na pewno już nie uciekniesz. A dobra, jednak uciekniesz. Dobra, tu. Dobra, złapiemy go, złapiemy go, mamy go. 1000 wojska teraz przewagi. Klepię go, niszczę. Jest gitara. Dobra, teraz będę ścigał tą jego armię. Nie uciekniesz mi. Łap go, wasal tutaj, znaczy kolego, kolego. Łap go, łap go. Nie, nie ucieka, dobrze, bijemy go. Jeszcze ten mi tutaj dołączy, to już w ogóle miazga. No co, może Londyn przejmiemy sobie. Londyn się sam przejmuje. O, i ten król zmarł. Tutaj łapiemy armię. O, i udało się. Dzięki perkowi nie musimy mieć 100% wojny, tylko wystarczy 97. No i elegancko. Anglia przestała istnieć. I możemy sobie wziąć ostatnie drzewko pod intrygę. Dajmy sobie skupienie na intrydze. I doszły nam tu kolejne cechy, czyli intrygant, uwodziciel i oprawca. No i mamy już wszystkie perki odblokowane, czyli takie statystyki mniej więcej porówno wszędzie, po 20. O, tutaj w ogóle jest jakiś młody książę. Mamy 85% szans, że go uprowadzimy. W sumie mamy tutaj decyzję, żeby założyć nowe królestwo. Czemu nie? Jesteśmy sobie królem. Zmienię sobie kolor bardziej na taki złoty mapy. Proszę bardzo, Królestwo Kornwalii. Mogę porozdawać sobie tytuły. Możemy mieć jeszcze jedną domenę, co jest fajne. Papież ile kasy może dawać, to jest super. Jeszcze możemy zwasalizować jakieś tej sobie kraiki, dawaj. Tutaj widzę, że te dwie prowincje. Mogę tutaj dużo tytułów teraz ciągle sobie tworzyć. I teraz tego gościa też powinienem zaraz móc zwasalizować. Zaoferuj wasalizację. No tak, bo jesteśmy jego tutaj jakby mając ten tytuł tutaj książęcy, to jesteśmy jego prawowitym seniorem. No i zgodził się elegancko. Dobra, i teraz byśmy mogli tak o, uprowadzić tego dzieciaka. A mamy z nim rozejm. Kurde. Dobra, walić ten prestiż, dawaj. <laughs> Nie mam tyle prestiżu? No, ma za dużo hrabstw, żeby go zwasalizować. Kurde, to czekajcie, to trzeba zrobić to inaczej. Nie mam punktów religijności. Ja to jest taki, ja to jednak jestem. Dobra, to po prostu weźmy dzieciaka, dało się. Nie możemy od niego wziąć pieniędzy, bo on nie ma pieniędzy, ma minus 3 golda. No dobra, to sobie posiedzi dzieciak w lochu, a my <laughs> musimy na pielgrzymki jakieś pojeździć. Dobrze, że tutaj blisko mamy miejscówkę. Ile złota trzeba? Ja nie mogę. Kiedyś było taniej. Jak się było hrabią, jak się jest księciem albo królem, wszystko jest o wiele droższe. Dobra, nie mogę nic z tym dzieciakiem zrobić, tego po prostu wypuścimy. Jeszcze 3 lata mam z nim rozejm, strasznie długo, dobra. Ale możemy sobie kupić roszczenia do tego księstwa tutaj. I on ma tutaj w sojusz z tym naszym wasalem, ale co gorsza z Bawarią. I żeby mieć pewność, że tutaj pozbędziemy się jego sojuszu, to po prostu zrobimy na niego spisek. Żeby to miało to większe szanse powodzenia, tutaj damy naszemu mistrzowi szpiegów, żeby wspierał spisek. Tu możemy jeszcze poprosić papieża o roszczenia do Normandii, dawaj. I mogę im tutaj wypowiedzieć wojnę. No i elegancko. Dawaj to. Stawiamy armię i lecimy. Papież naszym przyjacielem. Jak się ma dużo punktów wiary. Zapomniałem tutaj dodać sobie jakieś machiny oblężnicze. I elegancko, co nieco tutaj zdobyliśmy. Teraz możemy płynąć tutaj nawet na stolicę. O, a tutaj jest Martin Król, ale dalej ma sojusz z Bawarią. No dobra, będziemy musieli się też z Bawarią najwyżej zetrzeć tam na tych wyspach. O, a się minęliśmy. Wracajcie tu. Dawaj, dawaj, bijemy. Niech mi tylko stąd nie uciekną nigdzie. Elegancko, bijemy typa. O, nawet złapaliśmy tam i armia wyparowała. Nice, to teraz na stolicę szybko. O i proszę bardzo, złapaliśmy dzieciaka. Teraz to jest nasze. O, akurat ta prowincja podeszła pod nas. To bardzo dobrze. Możemy mieć 9 domen pod sobą, to jest mega dużo. Teraz lecimy z tym typem. Już będziemy mieli całe wyspy tutaj Irlandii na maksa. Ja już chcę uciekać w morze, ale my mu nie damy. To go tu złapiemy. Nie uciekaj mi. Dobrze, dobrze, dobrze. Dobra, nie uciekli na szczęście. Tutaj wikingowie kontrują, no raczej. O, i złapaliśmy tego gościa. No to wojna szybko się skończyła. <laughs> Bawaria to pewnie nawet wojsk nie zdążyła wystawić. Tylko punkty mi się kończą, co oznacza, że trzeba znowu jechać na pielgrzymkę. Santiago jest blisko, dawaj. Coraz droższe te pielgrzymki. <laughs> Papież znowu daj pieniądze. Stworzymy sobie Królestwo Irlandii, bo mogę. Kupmy sobie kolejne roszczenia do całego księstwa. O, i tutaj to wszystko będziemy mogli wziąć. Nice, dawaj dzieciak na ring. Ile on w ogóle ma armię? Nawet nie popatrzyłem. Machiny oblężnicze robią robotę. Już to nie jest kwestia miesięcy, tylko dni. O, nawet coś ukradliśmy. <laughs> Nice. No i stoimy sobie na tym Londynie. Ale szybko to przejmujemy, masakra. Śmiesznie, bo armii nie ma nigdzie, co nie? On gdzieś tam, nie wiem, czy tą armię w ogóle wystawił, czy nie. O, i papież robi krucjatę. Znaczy nie krucjatę, tylko ma dostęp do krucjat. To kto wie, może popłyniemy gdzieś na krucjatę. Może zdobędziemy coś. No i elegancko, 94%, możemy kończyć wojnę. W sumie możemy mu nadać tytuł z powrotem temu dzieciakowi. Jakimś tam sobie księciem będzie. Tu możemy utworzyć tytuł. O, a ten gościu też tutaj. Bierzmy jego, ten, księstwo. On jeszcze walczy z Szkocją. To bardzo mi się to podoba. Ty, ale takie małe tylko roszczenia mogę? To ja nie chcę, ja chcę iść jakieś większe. Dawaj to jakieś, o, Mercia. Ty, no co ty gadasz, że możemy iść do tego i do tego? Ty, kurde, nie mam punktu wiary. Kurde, pieniędzy trochę brakuje na pielgrzymkę. To ja może zjem to wszystko naraz. A w ogóle możemy kogoś zwasalizować. Anglia Wschodnia to mamy tutaj, to dawaj. I tego tutaj gościa na zachodzie, tego tu też dawaj. Jak chcecie, to ja zapraszam. Po co mam was podbijać? Bo oni mnie lubią, to dlatego. To dzięki dyplomacji. I mogę zaraz tytuł Walii jeszcze mieć, to będę miał 3 korony. I mamy krucjatę. Do Afryki. No dobra, to dawaj. Może kogoś tam wsadzimy na tron. Aha, nie możemy nikogo, no to ma sens. Córka, syn, syn, syn. No nikt. O, kolejny do wasalizacji, no jak miło. Jak utworzyliśmy tytuł tutaj Walii. Boże, jak my szybko rośniemy. <laughs> Ten gość jest w stanie wojny i nie chciałby z nami, że tak powiem, tutaj wasalizacji, to może go przekonamy, że warto być naszym wasalem. A ten sułtanat Afryki to jest tutaj i o coś takiego będziemy się bić, tak? No to niezłe królestwo. Ale właśnie, możemy przekierować wojnę. Dawaj na Jerozolimę lecimy. Kurde, punktów pobożności nie mam.
Za 11 miesięcy chyba nie zdążymy pielgrzymki ogarnąć i pieniędzy. To w sumie olejemy chyba tą <laughs> pielgrzymkę, bo po co? Wycofaj się. Stracimy poziom religijności, ale walić to. Nie będziemy się tam bić o skrawek ziemi. Zaraz sobie tą religijność odbudujemy, tylko pojedziemy na pielgrzymkę. Wycofaliśmy się z pielgrzymki, ale możemy brać kasę od papieża. To jest fajne. Dobra, jeszcze możemy wziąć do jednego księstwa, kupić sobie tutaj roszczenia i do jeszcze tego księstwa. Elegancko. I możemy tutaj o to wszystko zawalczyć. Dawaj. Tutaj sobie elegancko przejmujemy. Tutaj powoli będę sobie szedł do stolicy, chociaż widzę, że stolica przejęta przez Szkotów, ale co tam? Sobie odbijemy. O, tu jest wroga armia, dawaj, dawaj. Złapmy ich, pokonajmy ich, a będą uciekać. No dobra, to idziemy na stolicę. Ale się tu jara. O, i złapaliśmy syna. Dobra, dawaj wszystko. <laughs> Elegancko. 4 księstwa w jednej wojnie. I możemy sobie zrobić tytuł Anglii. Tytuł Wielkiej Brytanii jeszcze nie, byśmy musieli sprowadzić tutaj Szkotów do parteru. O, możemy tutaj z gościa zwasalizować. Nie mogę kupić tutaj roszczeń, bo sami już jesteśmy królem do całego królestwa. No i kolejną pielgrzymkę trzeba odwalić. O, ten w końcu przegrał tą wojnę. Bardzo dobrze. Zaoferuję mu tutaj wasalizację. Pięknie, miło i sympatycznie. Tu mogę kupić sobie oczywiście roszczenia. Tylko właśnie, bo jak on ma tu więcej książąt, czy ja na przykład będę mógł wypowiedzieć wojnę o kilka właśnie księstw? Tak, mogę. Ale elegancko, to oni to zmienili, czy co? Kiedyś można było tylko pojedynczo. A dopiero w bardzo późnym etapie gry można było tak wypowiadać wojny o wszystko. O tam kilka jakby celów. To może sobie weźmiemy całą Szkocję. Wyślę jeszcze raz mojego króla tutaj na pielgrzymkę. Tutaj niestety niektóre księstwa nie są poutworzone, dlatego nie przejmę wszystkiego. Ale jeszcze tutaj możemy kupić księstwo i to już jest wasal Norwegii. Okej, no dobra. Patrzcie w ogóle, jaką armię mamy. Mangonelle 8, Bondi 8 na 8, Wigimanowie 8 na 8, Warescy weterani 8 na 8, Huskarlowie 8 na 8. Jak wystawimy armię, mamy minus 52 golda, czyli delikatnie, tylko delikatnie będę tracił pieniądze. Dobra, bierzemy te wszystkie nasze roszczenia. Dawaj, przenosimy tutaj miejsce, żeby tutaj się zrekrutowali wszyscy. Elegancko, ale będziemy ich tutaj kosić pewnie zaraz. Tych Szkotów. Przejmowanie to poezja. Piękna sprawa. Podoba mi się. Na razie nigdzie nie widzę szkockiej armii. A oni jeszcze z kimś tam prowadzą wojnę i to wygrywają. I to może ich tutaj w ogóle nie być na kontynencie. <laughs> W ogóle mało armii mają, 1800 chłopa. No jeszcze jedna baronia i wchodzimy na stolicę, a tam jak złapiemy tego króla czy kogoś ważnego, to będzie już raczej po wojnie. O, Szkocja tutaj przypłynęła. No dobra, niech sobie tam przyjmują jakieś tam księstwo. Ty, jak to szybko pada. Tylko drugi poziom fortów, ostro. No i nie złapaliśmy nikogo ważnego, a nie, żonę złapaliśmy. No to dobra. <laughs> Chyba dlatego króla żona nie jest ważna. Dobra, on chce iść tutaj, dawaj, złapiemy go tutaj. Zaraz go złapię. Jak go pokonam w bitwie, to już będzie koniec. On ma małe siły. Chodź tu, chodź tu, nie uciekaj mi tu. O, o, o. Ale ci wikingowie go zmiażdżą. Pa tu, same bonusy, brak zbrojnych, gitara nara. On jeszcze aktualnie jest na wojnie, no to lipa. No i dobra, i chyba możemy już tutaj sobie wziąć cały ten tytuł Brytanii. Proszę bardzo.
Utwórz tytuł. Jesteśmy cesarzem. Wielka, piękna Brytania powstała. I to w zaledwie 34 lata. Z jednego hrabstwa. Dobra, i kwestia teraz, co my możemy zrobić. Mamy Wielką Brytanię. Wielką. Moglibyśmy wlecieć we Francuza i zdobyć na przykład tutaj całe wybrzeże. No skoro już tu mamy jeden kawałek ziemi, to fajnie byłoby mieć kolejne, co nie? Jakie tu mamy księstwa? Brytania. Właśnie wróciliśmy od papieża, więc możemy sobie na przykład tutaj to wziąć i tutaj to wziąć. Możemy kupić sobie roszczenia i zawalczyć o te dwie prowincje. Czemu nie? Dawaj. Dawaj, Francuz, zobaczymy, kto jest silniejszy. Bardzo fajnie, że blisko Paryż. Może go szybko uprowadzimy? Chyba nikogo w domu nie ma. 3 miesiące, zobaczymy, jak to pójdzie. A ty czemu gościu tutaj wchodzisz mi na prowincję? Co ty jesteś w ogóle? No tylko tak spaceruję, to dobrze. No coś nie widzę tej jego armii, bo on jeszcze ma bunty w kraju. No dobra, to niestety nie udało mi się nikogo schwytać. Znowu kradniemy jakieś dywany. O, jest armia Francuza, dawaj, dawaj, lecimy. No nie uciekaj mi stąd, no. Dobrze, wchodzi do bitwy, tutaj ładnie kontrujemy pikinierów. Tutaj co prawda mają ciężką konnicę, ale ich też tutaj kontrujemy. Armia rozwalona, elegancko. No Francuz mi wchodzi na tereny, no dobra. Jeszcze będę się bił na swojej prowincji, to już w ogóle będzie gitara. On nawet nie ucieka. O, jeszcze tutaj jest król Francji, dawaj, dawaj, złapmy go. Żona nam zmarła, no lipa. Tutaj sobie weźmiemy jakąś młodą, nową. Kurde, jeszcze nie 100%? No dobra, to lećmy jeszcze na jakąś jedną prowincję. Ty, żeby mi oni tutaj Paryża nie zdobyli. No i elegancko, bierzemy sobie wybrzeże Francji. Teraz sobie polecę na Święte Cesarstwo Rzymskie i sobie dorekrutuję jeszcze więcej wikingów. Hajs się zgadza, to można balować. No i tak, możemy sobie na przykład tutaj kupić roszczenia do Holandii. Niestety Fryzja nie jest utworzona. Tutaj jeszcze możemy sobie kupić roszczenia. I tutaj jeszcze jedne roszczenia. Jeszcze jedne będziemy mogli kupić. Jeszcze tutaj jedno księstwo. No i elegancko, mamy roszczeń dużo. No tutaj z tego co widzę, to oni mają naprawdę dużo armii. No ale że tak powiem, co tam? W końcu będzie jakieś może wyzwanie. No, armia Kaisera już się pokazała. Dawaj, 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 szybko w nich lecimy. O, tutaj, tu, bardzo ładnie. Nim sojusznik przyjdzie, to coś tam mu zredukuje już liczby wojsk. Nawet jakąś część tutaj złapać, te 10 tysięcy. Dobrze, dochodzi do bitwy. Elegancko tutaj niszczymy. Jakie straty my robimy? On ma tak, my mamy 3000 strat, on ma 8700. Ja jeszcze mam w ogóle pieniądze na plusie podczas wojny, mając taką armię. Zresztą tutaj na maksa mamy półki wszystkie. Elegancka sprawa. No i co wy próbujecie, chłopaki? Nie uciekać, nie uciekać. Chodźcie tutaj, bijemy się. Szkoda, że nie ma samego tego Kaisera. Wikingowie robią strasznie, straszne duże straty. OP. O, Węgrowie przyszli, dobra. To też fajnie. Jeszcze chyba z Chorwacji ludzie. No i spoko, dawajcie, no odbijajcie tą baronię jak chcecie. Ja was tutaj złapię. Dawajcie, dawajcie. Pozycja obronna <laughs> jeszcze z mojej strony. No, no, wbijać, wbijać. Nie czajcie się, co tak patrzycie obok? Elegancko tutaj wszystkich kontraatakujemy. Tutaj Chorwacja się stoi i patrzy, te 4000. Powiedzieli, że nie, nie, nie. Dobrze, dobrze, miażdżymy ich, zaraz tych Chorwatów tutaj, co nie chcieli się bić, też złapiemy. Dokładnie, bardzo mi przykro. Ale, o, jeszcze wyparowali, to już w ogóle fajnie. Szybkie obleganie. Ci gdzieś lecą w morze. Może chcą, nie wiem, mi się zdesantować albo coś. Kolejna prowincja przejęta. Dawaj, dawaj, na to wojska cesarza idziemy. No i Cesarstwo Wielkiej Brytanii, moi drodzy, pokazuje tutaj siłę.
Ci już w ogóle się nie chcą bić, oni po prostu tylko patrzą i czekają na to, aż wyparują. O, z Kaiserem walczymy, dawaj, złap Kaisera, złap Kaisera, złap Kaisera. Niestety nie, armia wyparowała, ale Kaiser zbiegł. Czy oni chcieli tutaj gdzieś mi desantować? Chyba nie, no dobra. Że tak powiem, cesarstwo upada, ale nie moje. No i 91% wojny i możemy już zakończyć. I proszę bardzo, tereny przejęte. Nie, super, powiem wam, że fajna mieszanka tutaj tych wszystkich perków, ponieważ dzięki dyplomacji nie mamy tutaj żadnych buntów, wszyscy nas lubią, zgadzają się na wasalizację. W walce to wiadomo, jesteśmy po prostu silni, mocni, tańsza armia, lepsza armia. Tutaj dzięki zarządzaniu mamy dużo pieniędzy, dzięki intrygom w razie czego możemy kogoś porwać, możemy kogoś się pozbyć. No i nauka tutaj po prostu, no roszczenia, kupowanie, nauka, no super po prostu. Fajnie się gra takim władcą, no ale wiadomo, bardzo łatwo, ale zawsze można się przecież pobawić. Więc tutaj zakończymy. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jeżeli tak, nie zapomnijcie o łapce w górze, komentarzu i subskrypcji. I jeżeli chcecie więcej CK3, to pokażcie to właśnie łapką. I do zobaczenia w następnych odcinkach. Na razie trzymajcie się, hej!